Rozwój inżynierii lądowej jest bardzo silnie powiązany z wdrażaniem innowacji w budownictwie. Trzeba powiedzieć, że obecnie inwestorzy stawiają coraz większe wymagania na wszystkich etapach wznoszenia i użytkowania obiektów budowlanych. Ten rozwój, te, te, te wdrażanie innowacyjnych rozwiązań jest bardzo silnie powiązane z nowymi metodami projektowania, z przetwarzaniem informacji, ze stosowaniem nowych materiałów budowlanych, a także z potrzebą poprawy komfortu i bezpieczeństwa użytkowania obiektów budowlanych. W zakresie systemów stropowych możemy wskazać szereg działań, szereg kierunków rozwoju, który na świecie jest obserwowany. One się wiążą przede wszystkim z próbą zwiększania rozpiętości przęseł. One się wiążą z próbą szybszego wznoszenia obiektów budowlanych, a co za tym idzie globalnego obniżenia kosztów. Szereg działań wiąże się z próbą odciążenia konstrukcji, a więc zmniejszenia ciężaru własnego stropu, co pozwala na odciążenie konstrukcji wsporczej, odciążenie fundamentów, odciążenie gruntów, podłoża gruntowego, czasami po prostu uniknięcie potrzeby wzmacniania podłoża gruntowego, a także z potrzebą poprawy komfortu termicznego i akustycznego wewnątrz pomieszczeń. No, na przykład w przypadku płyt kanałowych możemy wykorzystywać strop betonowy jako swoistego rodzaju wymiennik ciepła, wykorzystując dużą pojemność cieplną betonu, a same kanały wykorzystywać jako ciągi wentylacyjne.